Dzień dobry, Aleksandra Irla, S O S Rozwód oraz nasz gość pani Elżbieta Bielnicka-Moc ze Wspólnoty Trudnych Małżeństw Sychar. Dzień dobry pani Elu.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani Olu.
Temat naszego dzisiejszego spotkania trudny, zdrada, zdrada i co dalej. Chciałabym, żebyśmy na tę sytuację zdrady spojrzały z dwóch punktów widzenia, z punktu widzenia osoby, która dopuściła się zdrady i z punktu widzenia osoby, która została zdradzona. Pani Elu, kto częściej trafia do pani po pomoc? Ten, kto zdradził, czy ten, kto został zdradzony?
Raczej te osoby, które zostały zdradzone, one przychodzą w takim dużym bólu. Zdrada jest bardzo głębokim zranieniem.
Ostatnio rozmawiałyśmy o tym, co czuje osoba, która słyszy słowa już cię nie kocham. Ktoś, kto dowiaduje się o zdradzie, to pewnie jest jeszcze większy ból.
To takie przechodzi etapy, to takie bardzo charakterystyczne. Najpierw jest absolutny szok. Zależy, jaki mamy też układ nerwowy, jaką mocno naszą psychikę, bo niektórzy tak strasznie mocno przeżywają, że to po prostu ich rozkłada. Więc najpierw jest szok, potem jest niedowierzanie i zaprzeczanie. To nie mnie, to nie mogło się nam zdarzyć. Absolutnie. Nie uwierzę, to niemożliwe. Okazuje się, że zrobił coś takiego, więc jest zaprzeczanie.
Mhm.
Potem kolejnie jest przeżywanie. W tym przeżywaniu to występuje właśnie ten ból. Przeżywanie bólu, bardzo dużego gniewu, złości, bardzo dużej, ale też często takiej chęci zemsty. I teraz zależy, jak długo utkniemy właśnie w tym momencie tutaj przeżywania. Jeżeli za długo tutaj utkniemy i zaczniemy się taplać jakby w tym swoim błocie takim właśnie bólu, poczuciu skrzywdzenia, no to możemy też tam na długo zostać. No niewiele nam to daje jakby. Natomiast też oczywiście jest też tak, że każdy człowiek potrzebuje czasu, żeby przeżyć to, więc ten okres szoku musi chwilkę potrwać i ten okres zaprzeczania i niedowierzania, no i ten moment przeżywania. Znam też ludzi, którzy przeżywają i ten, w tym procesie przeżywania trwają rok, ale to też może być wcale niedługo. Niektórzy i dłużej. Tak się mocno no, wpuścił w ten moment tego przeżywania, w ten okres, tak.
W te emocje. Mhm.
Też jakieś profity ma, bo wie pani, jeżeli czuje się ofiarą, to jako ofiara też dostaje takiego dużego wsparcia, głaskania po głowie, takiego zainteresowania, ale jakby nic to nie wnosi tej osobie samej, tak?
Mhm.
Ona po prostu stoi w miejscu wtedy. Ja mówię, zawsze siedzi w błocie, jest jej w tym błotku cieplutko i wygodnie i jakby nie chce wyjść, ale tak naprawdę nawet dla samej siebie. No niewiele dostaje, no niewiele dostaje tak w konsekwencji. Więc żyje w tym bólu i rozdziera, że tak powiem, szaty każdego dnia i cierpi za każdym razem coraz mocniej i mocniej i trudno jakby ją ukoić.
To jak pani Elu w takim razie wyjść z tego emocjonalnego błotka?
No najlepiej by było, to jest coś bardzo, bardzo, bardzo trudne. Jeszcze w tym momencie tego przeżywania, jeżeli ktoś na przykład wpada w szał, wpada w gniew, na przykład wykrzyczy, zrobi potężną awanturę, to chociaż tyle, wiesz pani, że daje upust swoim emocjom.
Mhm.
Próbuje się tutaj bronić, no, no te emocje jakby zejdą, potem już jest płacz i potem jest takie jakby uciszenie troszeczkę, takie odreagowanie, tak może być. Nie mogę powiedzieć, że to jest dobre, ale też nie mogę powiedzieć, że to jest złe, bo w jakiś sposób jednak trzeba odreagować, tak?
Mhm.
I ponazywać sobie. Natomiast gorzej, jeżeli osoba zdradzona zamyka się w sobie i żyje w takim poczuciu, no jestem beznadziejna, mąż zdradził, czy tam żona, jestem po prostu beznadziejny i wchodzi w takie poczucie samobiczowania. To jest chyba gorzej. To jest gorzej, to już wolałabym, żeby zrobił awanturę, czy zrobiła awanturę.
Mhm.
Takie wtaplanie się właśnie w sobie, że jestem beznadziejna, jestem nic nie warta, nigdy się nie podniosę.
Bo wie pani, po zdradzie rzeczywiście jest bardzo trudno się podnieść. Bardzo, bardzo, bardzo trudno jest. Jak pracuję na przykład z kobietami, to one tracą jakby poczucie swojej kobiecości. Jestem zdradzona, straciłam jakby wartość sama w sobie. I to jest najtrudniej odbudować, bo poczucie wartości to się odbudowuje, coś tam się w końcu robi, inwestuje się w siebie, w swój rozwój. Natomiast takie najbardziej chyba smutne to, że poczucie kobiecości jakby stracone jest. Trudno kobietom jakby to odbudować.
Same sobie przykleją etykietę jestem kobietą zdradzoną albo wręcz zdradzaną.
Jestem kobietą zdradzoną, zdradzaną, a bywa tak, jestem brzydsza od tamtej, bo gdzieś ją zobaczyła, jestem starsza, może jestem gorzej ubrana. Odkrywają sobie coś takiego kobiety zwykle, tak?
Mhm.
Mężczyźni z kolei okazało się, że jestem swoim kochankiem, więc jestem beznadziejny po prostu. To też, wie pani, mocno podcina, mocno podcina.
Mhm. Zdrada wydaje się być czymś, co ostatecznie kończy małżeństwo, ale pani widziała przykłady związków, które potrafiły sobie poradzić z tym. Jakie są te możliwe scenariusze, gdy ta zdrada już się wydarzy?
Tak.
Jak to się może dalej potoczyć?
Najłatwiej jest odejść, tylko że co nam to da? Co nam tak naprawdę da? Natomiast ja jeszcze wrócę do samego tego procesu zdrady, bo jeżeli nastąpiła zdrada i to jest taki rzeczywiście wielki boom w tym małżeństwie i niesamowita krzywda, to tak naprawdę zanim dojdzie do wielkiego wybuchu, że tak powiem, to jednak w mniejszej skali te zdrady zaczynają pojawiać się wcześniej.
Mhm.
I ludzie, którzy chcą pracować w kryzysie małżeńskim mimo zdrady, odkrywają, że te drobniejsze zdrady były wcześniej przed tą taką rzeczywiście już fizyczną.
Mhm.
Na przykład ludzie nie szanują siebie, nie troszczą się o siebie, nie powierzają sobie swoich problemów w małżeństwie, nie rozmawiają ze sobą, tak?
O siebie nawzajem.
Nie słuchają się, nie czują się kochani.
Mhm.
Można powiedzieć, że zdradzają się już na innych płaszczyznach wcześniej. Na przykład żona poświęca czas dziecku, niektórzy mężczyźni mówią, moja żona zdradza mnie z dzieckiem. Ona poświęca z nim czas, ona z dzieckiem śpi, jest za każde zawołanie jakby, poświęca mu wiele czasu, dziecko przysłania jakby tego, tego mężczyznę czy męża, tak? I mąż czuje się jakby bardzo samotny. Natomiast mąż może zdradzać żonę na przykład poświęcając swój czas kolegom, swoim pasjom i na przykład nie żonie. I ona wtedy w domu jest sama, smutna, samotna, no i przyjdą jakieś takie okoliczności, ktoś ją zauważy, ktoś doceni, ktoś ciepłego i miłego powie. Ja zawsze też mówię, jak pracuję z ludźmi, żeby bardzo uważali na to, że zwłaszcza w sytuacji kryzysu, zwłaszcza, ale w ogóle nie pakować się w sytuacje damsko-męskie, jeżeli jestem w związku małżeńskim. Ludzie mi to tłumaczą, próbują zaprzeczyć. Ja uważam, że nie ma przyjaźni męsko-damskiej bez podtekstu seksualnego. Mówi, jestem w małżeństwie.
Potencjalnie zawsze jest.
Tak, jestem w małżeństwie, ale mam przyjaciela, dużo rozmawiamy, no wie pani, zapala się czerwona lampka. Myślę, że temu mężowi również, nie? I odwrotnie. Kiedy mąż mówi, wiesz, muszę sobie pójść do przyjaciółki, muszę jej się zwierzyć, miałem trudną sytuację. Nie ma. Uważam, że nie ma takich sytuacji przyjaźni męsko-damskiej bez podtekstu seksualnego. I zawsze mówię ludziom, nie pakuj się w sytuację, która będzie trudna, bo ta sytuacja będzie trudna, bo ona się trudno skończy. Wie pani, to jest tak, jak jedziesz w trudnych warunkach samochodem i pakujesz się w jeszcze trudniejsze warunki i jeszcze przyspieszasz na śniegu, na przykład na lodzie, No wpakujesz się w sytuację trudną i ta sytuacja trudna będzie miała konsekwencje. Natomiast najłatwiej jest odejść po zdradzie i często jest tak, że ludzie nie są w stanie tego przeżyć na spokojnie i jakby zrozumieć, że można coś z tego wskrzesić jeszcze, tak? Bo przychodzą właśnie do mnie osoby i mówią, że tak, czuję, jestem zdradzony czy zdradzona, ale czuję, że to nie koniec, bo tak naprawdę można powiedzieć, że no ta zdrada, no ona jest bardzo bolesna i jest na pewno niesamowitym zranieniem, natomiast chyba najważniejsze jednak są więzi w małżeństwie. Jeżeli ta osoba czuje, że coś tu przegrała, czując się zdradzona, to jednak jeżeli sama czuje, że mimo tej zdrady jestem w stanie pójść dalej, to wie pani, to to jest niesamowicie ubogacające i mocno rozwijające nas doświadczenie. I wtedy oczywiście no, ta druga strona, która zdradziła, no musiałaby przyjść i w bardzo szczery sposób powiedzieć, co się wydarzyło i dlaczego. Z kolei osoba zdradzona musiałaby też umieć słuchać i też zrozumieć, co się wydarzyło, bo tak naprawdę za kryzys małżeński jesteśmy odpowiedzialni oboje. Za zdradę ponosi konsekwencje osoba, która zdradziła, ale jednak trzeba by było się przypatrzeć, przyjąć tą zdradę jako, wie pani, doświadczenie życiowe. Oczywiście bardzo trudne, kryzysowe, natomiast kryzysy są po to, żeby nas budować, nie zawsze rozkładać na łopatki. Czyli przyjąć to jako bardzo, bardzo trudne doświadczenie, ale z którego mogę coś wyciągnąć, mogę czegoś doświadczyć, mogę coś zmienić. Często jak przychodzą osoby w ciężkim bólu, na przykład po zdradzie, to mówią, że ja chcę, żeby było tak, jak było, a niechby krzyczał, a niechby wychodziła na całe dnie, ale żeby wróciła i żeby była. A ja zawsze im mówię, oby nigdy nie było tak, jak było.
Bo wiemy już, jak to się skończyło, prawda? To jak było.
Dokładnie. Wiesz, jak było i wiesz, jak się skończyło. Nie zgadzaj się na to, żeby jak było. I wie pani, tylko te małżeństwa, uważam, mają szansę wrócić do siebie, które zechcą z tego trudnego doświadczenia przyjąć coś takiego, że chcemy się zmienić. Nie chcę, żeby było to, jak było.
Pani Elo, a w takim razie jakie warunki muszą być spełnione, żeby ten moment zdrady nie zniszczył małżeństwa, tylko był takim punktem odbicia?
Przede wszystkim tak, osoba, która zdradziła, no to musi przyjść przeprosić, jakby prosić o wybaczenie też, jakby i zadośćuczynić w jakiś sposób. Musi uznać, że to było niewłaściwe. A ta osoba zdradzona musi wyjść z tego, tego błotka taplania się w swoim poczuciu skrzywdzenia.
Mhm.
Musi rozpocząć proces przebaczania. Proces przebaczania uwalnia nas samych. To ja zamykam ten rozdział. Przebaczam i zamykam ten rozdział. Było coś bardzo trudnego, nie akceptuję tego zachowania, ale też nigdy nie zapominam.
Mhm.
Co nie znaczy, że całe życie będę ci teraz wypominać. A wypomina wtedy, kiedy nie przebaczy. Jeżeli nie przebaczy i będzie wypominać, to w małżeństwie nie ma szansy, bo ta osoba, która po zdradzie wróciła, ona tego też nie wytrzyma.
Widziała Pani przykłady, że to się rzeczywiście tak da? W pełni wybaczyć? Tak jak tutaj Pani mówi, że, że już się do tego nie wraca, już się tego nie wypomina, tylko się rzeczywiście wyczyściło to i wybaczyło.
Tak, oczywiście. Da się, wie pani, ja mówię tak, że tyle samo małżeństw po zdradzie się rozpada, nie próbuję budować, nie próbuję niczego z tym zrobić, jakby po prostu taki incydent, po prostu zdrada i po prostu i koniec. Wie pani, no wybaczyć, no nie rozpamiętywać bez końca, natomiast uznać i zrozumieć, jakby siebie rozpoznać też, tak, wybaczam, bo jesteś dla mnie ważny, bo jednak mamy tą więź ze sobą. Już nawet nie mówię, że tam Bo mamy ze sobą dzieci na przykład. Nie, ale czuję, że my mamy więź.
Mhm.
Myśmy ze sobą wiele rzeczy fajnych robili. Ja się czułam w tym związku dobrze. A tu taki krach. Kiedy wyjdzie już z tego poczucia tego bólu i skrzywdzenia, to tak dochodzi do wniosku często. Wybaczam, bo jesteś dla mnie ważny, bo sobie uświadomiłam, jak bardzo cię kocham. I też wybaczam, bo widzę, że się zmieniasz, że tobie zależy, że się starasz.
Mhm.
I przestać obwiniać w tym kryzysie, który nastąpił, zobaczyć jednak swój udział też. Teraz w tej szczerej rozmowie między tymi ludźmi, oni wtedy, wie pani, mają szansę zacząć ze sobą szczerze rozmawiać. Mają szansę wiele sobie ważnych rzeczy powiedzieć, których sobie do tej pory w takiej rutynie, że tak powiem, małżeńskiej, tak w pracy, w tempie życia, gdzie sobie nie mówili takich ważnych rzeczy. Ale jak się odkryje jedna osoba i się odkryje druga osoba przed sobą, jak zaczną ze sobą spędzać czas, jak zrozumieją, że trzeba szanować siebie nawzajem. Ja mówiłam w poprzednim odcinku o pielęgnowaniu ogrodu, tak?
Mhm.
Małżeństwo jak ogród porównałam. Pielęgnować to małżeństwo, poświęcać sobie jakiś czas, gdzieś wspólnie bywać, wspólnie spędzać wieczory na przykład, to to jest szansa. Nie powielać tych starych zachowań właśnie, że nie mam czasu, że jestem długo w pracy, że poświęcam czas tylko dzieciom albo dziecku, że mąż ciężko pracuje cały tydzień, no ale musi odreagować weekend, więc weekend bierze, idzie na ryby z kolegami, czy idzie na piłkę z kolegami i, i zostawia rodzinę. Nie powielać tego, tylko ja mówię, to wyjdzie w szczerej rozmowie, jak ona mu powie, czułam się samotna i nagle ktoś mi tutaj pokazał, że, że ja nie muszę być samotna, a on też może powiedzieć, czułem się samotny, czułem się zaniedbany, ciebie nigdy nie było w domu na przykład. Więc właśnie nie powielać, tylko stwarzać zupełnie nowe sytuacje poprzez swoje zupełnie inne zachowania. Nie poświęcałem czasu, poświęcam czas. Nie rozmawiałam, rozmawiam. Nie wychodziliśmy razem do znajomych, wychodzimy razem do znajomych. Nie wychodziliśmy do kina albo na spacery, a zróbmy to teraz. I przez takie malutkie mini, mini, mini kroczki, takie naprawdę mini. Zrobię ci herbatę. O, nigdy tego nie robiłeś, tak? A ona zrobi ci śniadanie do pracy. Nigdy tego nie robiłaś, tak? Ale to jest miłe, dziękuję. Takie mini, mini, mini kroczki naprawdę można naprawić. Wie pani, to jest też tak, jak powiedziałam, że ile osób znam, które po zdradzie się żegnają bardzo szybko i zamykają rozdział. Tyle samo, dosyć sporo naprawdę i coraz więcej zauważam, że małżonkowie chcą walczyć, chcą ratować swoje małżeństwa. I mężczyźni, i kobiety. Chcą, chcą spróbować, mimo że jak jeszcze byli młodsi troszkę, ale to nigdy nie dopuszczali. Nie ma takiej możliwości. Zdrada i koniec. Jednak jeżeli było im dobrze, jakoś, jakoś fajnie sobie dosyć żyli, mimo teraz, że ta więź się troszkę rozluźniła, to oni jakby przypominają sobie, że było fajnie i szkoda byłoby to stracić. No to próbują właśnie odbudować.
Pani Elu, kończąc tę część naszego spotkania, jeszcze pytanie, czy sytuacja, gdy jest zdrada i potem chęć odbudowania małżeństwa, czy to jest sytuacja, z którą możemy sobie poradzić sami, czy potrzebujemy specjalisty typu psycholog, terapeuta czy mediator?
Mhm. Znam osoby, które sobie same poradziły, ale tak troszkę po omacku szły i być może naokoło. Warto skorzystać z fachowca, który po prostu troszkę wie i troszkę pokieruje. Może po to, żeby, żeby jeszcze po drodze jeszcze bardziej się nie ranić, żeby mieć tą wskazówkę, taki drogowskaz. Spróbuj tak, zrób tak, przestań rozpaczać, przestań się taplać w tym poczuciu bólu czy w poczuciu winy. Podaj rękę, wyjdź z tego błota.
Rozpocznij proces przebaczania na przykład, tak? A potem jeszcze na końcu jest rozpocznij teraz proces relacji, bo budujecie tą relację jakby od nowa. Wiedzą już teraz, czego nie robić, a co robić. Wie pani, no, no w zdradzie przede wszystkim no, chodzi zwykle o samotność. No ja nie mówię o takich sytuacjach, wie pani, no patologicznych, tak, że ktoś to robi nagminnie i ciągle i bez przerwy.
Mhm.
I świetnie się bawi w cudzysłowie, tak, bo powiedziałam kiedyś, przyjdzie Kryska na Matyska i on też kiedyś zrozumie, że tak naprawdę siebie samego krzywdzi i siebie rozwala, że tak powiem. Ale ja mówię o takiej sytuacji, kiedy nie ma współmałżonka w domu, ja mam ważną sprawę, nie mam z kim porozmawiać, nie mam z kim przegadać, po prostu idę gdzieś do znajomych, tam jest ktoś, kto jakby o, zainteresował się, skupił na mnie uwagę.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.